Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, jaką rasę kur ja polecam dla was, jaka rasa kur jest dla was odpowiednia. Także zaczynajmy. Jeżeli chodzi o wyróżnienie tego, jakie wyróżniamy kategorie, to w pierwszej kolejności mogę wam powiedzieć, że są to kury, rasy kur bezpośrednio na jajka, do produkcji jajek. Jeżeli chcecie mieć sporo jajek, jeżeli chcecie mieć dużo, dużo tych jajek, no to te rasy powinniście wybierać. Drugą podkategorią będą to kategorie kur ozdobnych, a trzecią kategorią, moi drodzy, będą już rasy kur mięsnych, brojlery, jeżeli ktoś by był zainteresowany. O tym będzie krótko, z tego względu, że raczej myślę, większość z nas takich kur kupować chyba nie będzie. Więc zaczynajmy. Jeżeli chodzi o rasy kurniosek, myślę, że o tym będzie dzisiaj najwięcej. To ja przede wszystkim, jeżeli chodzi o liczbę jaj i o warunki, przy mniejszych hodowlach polecam oczywiście Leghorna, polecam Rosę i polecam Sussexa. Oprócz tego, jeżeli macie duży wybieg, <clears throat> nie chcecie mieć jakoś bardzo dużo kur, polecam zielononóżkę kuropatwianą albo żółtonóżkę kuropatwianą. Są to o tyle fajne rasy, moi drodzy, że są bardzo odporne na warunki atmosferyczne, szybko się przystosowują. Dodatkowo są mało odporne na choroby i w miarę dobrze, jak nie bardzo dobrze niosą jajka. Jajka są dość spore, małe jajka w większości są przy zielononóżkach i żółtonóżkach kuropatwianych. Cała reszta tych ras znosi jajka dość duże, także myślę, że każdy raczej będzie zadowolony. To jeżeli chodzi o kury nioski, kury, które ja polecam, najbardziej chyba polecam tutaj Rosę. Zaraz do tego wrócę, jeszcze wam opowiem. Natomiast jeżeli chodzi o inne rasy kur ozdobnych, macie na moim kanale, jeżeli wejdziecie sobie, moi drodzy, w playlisty, macie składankę i tam macie ponad 100 ras kur. I dużo tych kur, myślę, że jakieś 30-40% to są w ogóle kury ozdobne, także sobie poczytajcie o tych rasach i po prostu sami podejmijcie decyzję, jakie chcecie. Nie chcę tutaj wam sugerować jakichś odpowiednich ras z tego względu, że ja sam kur ozdobnych tak nie hoduję, więc do końca się na tym nie znam. Natomiast polecałbym wam, z tego co rozmawiam z hodowcami, którzy hodują takie kury, polecałbym po prostu te najbardziej popularne, bo tutaj jak najwięcej o nich po prostu możemy się dowiedzieć, czy ze źródła, czy w ogóle od innych hodowców, bo one są najczęściej popularne. Nie polecam natomiast jakichś kur mało popularnych, żeby kupować coś, czego do końca po prostu sami nie wiemy, jak się tymi kurkami zająć. Także pamiętajcie o tym, żeby raczej wybierać rasy, które są ogólnie popularne i na tych rasach się skupiać. Co do kur broilerów, tutaj różnie mamy Może być to Messa, może być to Sussex, jeżeli chodzi o rasy. Natomiast tutaj już jest bardziej specyfika związana z tym, jak szybko te kury przybierają na masie, żeby w szóstym czy w siódmym tygodniu wiadomo, co z nimi robić, ale to już każdy musi decyzję sam podjąć, czy chce taki chów i taką hodowlę właśnie prowadzić bezpośrednio na mięso. Wracając do kur niosek, bo myślę, że to Was najbardziej interesuje. Tutaj przede wszystkim kwestie, na które powinniście zwrócić uwagę bez względu, czy chcecie kury ozdobne, czy kury mięsne, czy kury nieśne. Pamiętajcie o tym, żeby zwrócić uwagę na to, jak te kury będą reagować na warunki atmosferyczne, na warunki, które się dzieją właśnie u nas na gospodarstwie. Mówię tutaj, czy to deszcz, czy to zimno, jakiś wiatr. Oprócz tego bardzo ważna kwestia, jak kury reagują na choroby, czy szybko nie będą chorowały. No i trzecia kwestia, jak się szybko przystosowują do warunków. To są takie najważniejsze rzeczy. Oczywiście później sprawdzamy nieśność i tym podobne sprawy. Wszystko to macie już na kanale bezpośrednio, wszystkie rasy wypisane i mniej więcej charakterystykę do każdych z ras, także jak najbardziej Was zapraszam. Kura jedna, którą ja najbardziej polecam i wyróżniam, to jest oczywiście kura Rosa, jak się domyślacie. Jeżeli chodzi o te liczby, bo wiem, że to tam mają różne oznaczenia, tutaj już wybór zostawiam Wam. Natomiast tak jak widzicie, u mnie dominuje czerwona, jestem bardzo zadowolony i naprawdę jeżeli chodzi o wielkość jajka, o częstotliwość znoszenia tych jajek, jak najbardziej jestem na tak. Tak samo jeżeli chodzi o odporność, bardzo Wam tą rasę kur obecnie polecam. Na razie się nic nie zmieni, gdyby się zmieniło, to na pewno będę Was informował. Kurki już się czują lepiej, jak widzicie. Tutaj sobie chodzą, tutaj też sobie chodzą. O, przyszedł stary kogut chyba właśnie, a tam są młode kury. Więc tak to wygląda, tak to się prezentuje. Gdybyście mieli jakieś pytania, oczywiście piszcie, postaram się na każde pytanie Wam odpowiedzieć. Na dzisiaj to wszystko. Miłego weekendu Wam życzę i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.